Siemanko, nie spodziewaliście się mnie tak wcześnie. No. Widać już coś za mną? <laughs> Tak.
Garaż Challenge, kurwa! <laughs> Grzejemy parówy, panowie! Uuu!
Tak. Co to jest? Co on tu ma nawlekłe? Skuterka można tak otworzyć, żeby dostać się do gaźnika. No bo jak dojechałem do jakiegoś skrzyżowania, czy świateł, czy pasów i obroty zaczęły spadać, to gasł. Otóż nieszczelność jest tutaj właśnie wychwycona. To całe lata. Nie powinno. I tu jest pęknięcie. I tu właśnie, proszę ja was, to zasysa lewe powietrze. Trzeba to rozkręcić, zobaczyć, jak filtr wygląda. No i będziemy dalej kopać. Może się czegoś ciekawszego dowiemy. Tak jest. No, to można przyjąć to, że to nie powinno tak być. Aha. A może będzie? Zobaczymy. No filtr nie jest jakiś <laughs> pierwszej świeżości. I cyk. Mamy go na wierzchu. Proszę. <laughs> To byli nasi. No niestety. No trzeba poczyścić trochę. Dać temu serca. To się odwdzięczy. Tak mówią. Jak będzie, to się okaże.
Nie mogę zakumać, dlaczego to było klejone jakimś klejem tutaj, jest rozszczelnione. O. Nie ma tu opcji, żeby to odkręcić. To nie jest ani na zatrzaski, ani na żadne śruby. Nie mam zielonego pojęcia. No zakleję to też, jak ktoś inny. <laughs> Tylko bardziej to uszczelnię. No i tyle. I obserwować, nie? Żeby nie było, że klej na klej. Trzeba trochę poczyścić. Kurde. Żeby palców sobie nie skrócić. Najlepiej by było. Na sorze pewnie mają inną robotę. Z takiego Radka jeszcze kroić, szyć. Bo Radek już pokrojony by przyszedł. I jakby kogoś kusiło, żeby kanapę odkręcić, to lepiej te cztery śrubki, co są tutaj na mocowaniach, otwory po nich, niż te dwie, bo to jest takie dojście kijowe, że zajdzie wam się pół życia z tym. A tak 5 minut i po sprawie. I macie dostęp do silniczka całego. Ten się okazuje suchutki. Tam mi coś mi kapnęło z jakiegoś, kuźwa, nie wiem, <laughs> co to jest za cewnik. <laughs> Ale była jakaś w tym woda, o, kapnęło właśnie. Nie wiem, dowiem się, o co tu chodzi, jak to się tam stało, że tam się woda dostała. Może to jest jakiś higroskopijny skraplacz wodny. <laughs>
Tutaj takie brzydkie, tu jest takie brzydkie. A kysz. Dwa razy. Tutaj takie brzydkie. Tam pryśniemy trochę. Nie, najpierw trzeba zakryć gaźnik. Już myśleliście. <laughs> Tak to idzie. Gaźniczek zaklejony oczywiście, bo gaźniczku nie jemy zbytnio. Nie ma tego po tego.
No jeszcze do pukanki.
Ja tutaj trochę.
Zwalić co grubsze. <laughs>
Płukać. I będzie git. No to pukamy.
W takim pięknym anturażu.
No i tak wygląda po myciu. Suchutki silniczek. Jak smalinka. Będzie chodzić.
To zostawić. Jeżdżony tylko po polnych.
<laughs> I do kościoła po polu. Ty, no tu nie ma dużo w sumie.
Pucen, pucen, pucen. Ja. I znowu pukamy. Benzyną 9,8 strzela.
Za 7 zeta.
Za 8.
No dobra.